Siemano koniaro i koniarzu, dzisiaj jest kolejny odcinek z oceniania stajni widzów, tym razem jest ze mną.
Marin, cześć.
Tak, jest ze mną Marin, która wykupiła właściwie wyższą rangę wspierających i dzięki temu może wziąć udział w odcinku. No ale oczywiście zanim przejdziemy do oceniania jej koni, ja jak zawsze chciałabym podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, a tym razem są to Mandarin, Różana 647.pl oraz Kacheta Marti. Jeśli chcesz mieć możliwość znalezienia się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz kliknąć w dzwoneczek. Oraz dziękuję oczywiście moim wspierającym, którzy właśnie wam się tutaj wyświetlają na ekranie. Jeśli ty chcesz do nich dołączyć oraz na przykład dołączyć do mojego klubu, to oczywiście na dole masz przycisk wesprzyj, a my już przechodzimy do odcinka. Dobra, więc Marin, od której strony chcesz zacząć? W ogóle masz bardzo ładnego konia w bardzo ładnym outficie.
Dziękuję bardzo. To obojętne w sumie.
Dobra, to zaczniemy od tego konika. W ogóle Marin to jest ten Apalosa, to jest jej ulubiony koń. Ona ostatnio też zamówiła u mnie grafikę i właśnie dokładnie z tego konika jest ta grafika i zapraszam na Instagrama, możecie go tam zobaczyć, bo już go wstawiłam. I mamy konia, jak zniknął nagle ten Apalosa, klasy Liberty. Wow, klasyczna Liberty. Co to było Liberty? Coś mi się kojarzy z jakimś, z takim mądrym słowem mi się <laughs> kojarzy na pewno.
Ja je wybrałam, bo podobało mi się po prostu.
No brzmi tak bardzo ładnie. Wolność! O kurcze, klasyczna wolność. To jest takie przesłanie zupełnie inne ma teraz ten konik. Boże, to jest słodziutki Haflinger. Haflinger mój ulubiony tak naprawdę. Jak ja go zobaczyłam, to wiedziałam, że już tego takiego najjaśniejszego muszę mieć. Jak on w ogóle ładnie wygląda w tych grubych warkoczykach. Ten różowiutki też do niego pasuje i te kwiatuszki. Widzę jakieś stare siodło, pierwszy raz je widzę, ale kolorystycznie bardzo fajnie pasuje.
Właśnie zaczęło mi potem brakować rzeczy do outfitów i wybrałam jakieś takie stare w ogóle.
Ale właśnie sobie mega poradziłaś z tym i tak, bo bardzo ładnie pasuje. Właśnie i bosal jest taki westernowy i to siodło, więc jest tak tematycznie. Ja się chyba zacznę zastanawiać nad tymi warkoczykami, bo one są fajne.
I ogon też mają zapleciony, nie wiem, czy widziałaś.
A, no, też. O Jezu, ej, ale jak ładnie. Znaczy mam podwójny ogon, bo mam podwójnego konia, ale też mają ładnie bardzo. Taki kłos wręcz. Bardzo śliczny, ładny, taki łąkowy. Ale haflingery mi się kojarzą z takimi końmi właśnie na polankę, coś takiego, nie?
Właśnie w stajni, w której jeżdżę, to przeważnie jeżdżę na Haflingerze.
Ja nigdy nie jeździłam na haflingerze, naprawdę, więc mega fajnie. A fajnie się jeździ na haflingerach?
Podoba mi się.
No, to dobrze, to najważniejsze, że ci się podoba. Mamy Westley. Westley to mi się kojarzy z zachodem, bo West. Ej, ale jak, Jezu, ślicznie wygląda ten koń w tej grzywie zaplecionej.
Ja chyba jej nigdy nie zmieniałam.
No, o Jezu, jaki on ma w ogóle fajny pasemka na ogonie, teraz też zauważyłam. I on jest z aplikacji, tak?
Nie, on jest z rancza, ale następny.
A, jest normalnie w grze, tak?
Tak.
Bardzo ładny outfit, mega pasuje do jego maści. I to jest właśnie, wykorzystałaś ten nowy czaprak, taki... On był pod choinkę, tak?
Tak, on był pod choinkę i ogólnie to mi się nie podoba, ale Nawet pasuje do niego.
No, powiem ci, że ja ten czaprak też odebrałam i miałam takie, kurczę, ciekawy pomysł, ale nie wiem, na kogo go ubiorę, ale powiem ci, bo mi też nigdzie nie pasował na żadnego konia, ale na tym koniu nawet bardzo fajnie pasuje i dodaje takiego klimatu, właśnie jakbyś, nie wiem, na tym koniu dopiero co jakiegoś żubra upolowała <laughs> czy coś i masz właśnie czaprak z żubra jakiegoś. I mamy Mystic Moon, mistyczny księżyc, ale widać, idealnie pasuje imię, bo to właśnie mi się kojarzy tylko wyłącznie z księżycem właśnie ta Ayla, nie?
Tak, Ayla.
Bardzo fajnie pasuje jej, bo ona w ogóle ma takie księżycowe właśnie znaczki. I jeśli chodzi o Aylę i Umbrę, to też na przykład ja mam tylko Aylę. Nie wiem, czy ty też masz Umbrę jeszcze?
Mam umbrę, ale tutaj nie dałam, bo nie ma miejsca już. <laughs>
Widzę, że dość ciekawy outfit wybrałaś.
Nie miałam już zupełnie pomysłu, bo już wszystko wykorzystałam prawie.
Spoczko, ten skrzat w ogóle. On jest taki śmieszny dla mnie. Przypomina mi w ogóle ten skrzat, te wszystkie... Teraz jest taka moda, że jak właśnie są święta, to wszędzie są te skrzaty w sklepach.
Ja właśnie je zbieram. Miałam chyba 5 tych skrzatów.
To akurat masz i w grze, i na żywo tak naprawdę. I mamy fajny ten kantar. Boże, chciałam powiedzieć ochraniacze. Ochraniacze na łeb się zakłada, jasne. <laughs> Flatter. Kantarek, fajny, fioletowy. Mamy też fioletowy czapraczek, też fajnie pasuje i on jest taki subtelny, nie jest taki zbyt rażący w oczy, jest taki subtelny, tak jak w sumie wszystkie kolory na tym koniu są takie subtelne.
Tak właśnie, kiedy wybierałam outfit, jeśli można to nazwać wybieraniem, no to właśnie zaczynałam od czapraka.
No, to akurat faktycznie do niego pasuje. To siodło jest, pamiętam, z tego pająkowego zadania.
Z pajączków właśnie w Eponie.
No i skrzat jest taki w niebieskich barwach, więc to też tak jak jej grzywa, czy tam ogon, więc kolorystycznie pasuje. Tak, i Ayla w sumie, no właśnie, ja na przykład wolę Aylę niż Umbrę. Nie wiem jak ty.
Właśnie wolę takie jaśniejsze kolory, więc też Aylę.
O, tutaj mamy Dizzy Dream. Dizzy to mi się kojarzy coś, że właśnie jak kogoś głowa boli, czy coś takiego, że jest taki, kurczę, muszę sprawdzić, czekaj, bo już mi to oszołomiony. Taki oszołomiony sen, coś takiego. Ale Jezu, Pasofino, ja uwielbiam Pasofino. Jeszcze ta maść jest taka inna od wszystkich, ale ten outfitik jest, Boże, ten outfit mi przypomina, dobrze wiesz jaki outfit pewnie. <laughs> Przypomina mi nasz outfit klubowy. Jest taki czyściutki, ładny i bardzo pasuje do tego konia. Naprawdę jest ten biały, mega na nim się odznacza.
Chyba z tych outfitów to jego mi się najbardziej podoba. Chciałam dać jeszcze białe owijki, ale nie mam pojęcia, na którym koniu są.
Ale te owijki i tak bardzo ładnie pasują. Śliczny konik i śliczny outfit. No i ma śliczny, słodki kucyk. Cupcake! O mój Boże. Nie wiem, czy ja mam konia o nazwie Cupcake, ale jeśli nie mam, to muszę nazwać, bo to jest genialne imię. I w sumie ten koń jest taki troszeczkę pulchny, <laughs> trochę jak taka babeczka wyrośnięta w piecu. No jak właśnie kędziorków nie mam, ale to jest najlepszy kędziorek, jaki według mnie istnieje i tak w Star Stable. Najbardziej on mi się podoba.
Chyba też, bo mam kilka kędziorków i to jest mój ulubiony.
Też jest taki subtelny, taki delikatny, jest taki westernowy, ale też mega do niego pasuje ten styl westernowego siodła i właśnie, kurde, Się zablokowałam w jego biodrze, <laughs> czekaj. Biały kruk też fajnie pasuje, bo on ma właśnie taką białe i ma skarpetki i grzywę ma trochę jaśniejszą i się fajnie odznacza ten kruk. No i widzę, że masz dodatki dobrane do czapraczka, a ten różowiutki mi się kojarzy z jego chrapką taką ładnie, to tak wygląda wszystko. Mamy dalej Darkness Princess, czarna księżniczka i tutaj ledwo co widzę na tabliczce miejsce się <laughs> zrobiło. Takie długie imię.
O to chodziło, bo chciałam sprawdzić, czy może imię wyjść konia poza ten jego pasek. To strasznie zawsze ciekawiło, czy jest takie, da się takie długie imię zrobić.
Mhm.
No i się dało.
No najwidoczniej się dało właśnie. Jeszcze nie spotkałam się, żeby tak od jednego gwoździa do drugiego gwoździa jest to imię tak na styk. Jak ten outfit w ogóle mega wygląda na tym kucyku, na tym waliczyku, bo waliczyki to są kucyki, no tak, bo można na nich jeździć te mistrzostwa dla kucyków. Ale jak on mega się odznacza ten żółty na nim, naprawdę, kurczę. Ciemny kasztan, moi drodzy widzowie, ja tutaj rekomenduję ciemny kasztan, idealnie żółty chyba wygląda na ciemnych kasztanach, bo na tym koniu to widać idealnie. Powiem ci, że chyba nawet na równi, jeśli chodzi z outfitem od Pasofino jak na razie, bo mi się tak mega podoba. Mamy Cool Horse.
Tego konia nie ubrałam. <laughs> Nie wiem dlaczego w sumie.
Jak to nie ubrać? To nie jest ubrany.
To u mnie nie jest ubrany.
Ej, czekaj, bo ten koń jest ubrany tak samo jak ten twój Apalosa tamten, na którym byłaś na początku. On jest ubrany w ten strój.
To może się coś zbugowało.
Ej, coś się zbugowało chyba, bez kitu. Ej, ale nawet ten outfit nawet spoko wygląda na tym koniu. Sobie zobaczysz później na odcinku. Ale koń w ogóle, tego konia nie mam, ale też on jest bardzo fajny, ten Apalosik. Apalosy też Star Stable są jeden z moich ulubionych koni, one są mega. Też ma fajny taką kropciaty tyłek.
Moje chyba też właśnie. Kiedy one już wyszły, ich spoilery, no to wiedziałam, że muszę mieć jednego.
Fajnie, że on ma podpalaną tą grzywę, to też jest taki unikatowy jest przez to. Ten outfit, nie wiem, czy będę oceniać jeszcze ten outfit na tamtym twoim Apalosie.
Możesz.
Bo jak nie, to po prostu nie, bo nie wiem, czy... Bo widzę, że dalej, w sensie tak sobie trochę skipnę, bo tutaj masz tego swojego Apalosa i on się nazywa Misty, co nie? No i on u mnie jest goły, a tamten Apalosa jest ubrany w to. I to jest mega dziwne, ale mogę przy okazji odnieść się do tego outfitu, bo ja cię widziałam na początku odcinka, więc wiem, jak wygląda to na tamtym. <laughs> Już mnie chyba nic nie zaskoczy w tej grze, naprawdę. Tak czy siak, bardzo fajne rozwiązanie, że to ogłowie jest takie sznurkowe. To bardzo pasuje do tego czapraka, do tego futerka. I to tak bardzo ładnie ze sobą współgra. No i różowy kolor, ale ten różowy to podejrzewam, że właśnie myślałaś o tamtym koniu, bo tak jak mnie prosiłaś o tą grafikę, żeby miało różowe tło, co nie?
Nie, tak. W ogóle bardzo lubię różowy.
O, widzę, że okulary też masz różowe, znaczy outfit masz pewnie też pod ten outfit właśnie, co ja tu <laughs> widzę.
Tak.
Więc idealnie jesteś ubrana pod ten outfit i masz nawet różowe okularki, więc no, ładnie. I to nie jest taki standardowy różowy, jakbym pomyślała, tak szczerze. Bardziej z różą mi się kojarzy ten kolor. Nie przeczytałam tego imienia na początku. Mamy Cool Horse'a w ogóle, ale on jest cool w takim <laughs> razie. Dobra, i następny koń, jaki mamy, to jest Quick Meadow. Szybki Meadow. Jezu, co to jest Meadow? Mi się to kojarzy z serwerem Sunbeam Meadow <laughs> tylko.
W sumie to łąkę to znaczyło?
Łąka, no, łąka. Jest szybka łąka.
I właśnie z tym koniem mam taką historię. To był pierwszy koń w ogóle, jakiego kupiłam tutaj w grze. On jest z aplikacji. Jak go kupowałam, to potem robiłam takie zadanie, co się nazywało Twój własny koń.
Mhm.
Jakoś tak, co się kupowało startowca. Ja tak jakby potem nie wiedziałam. To było dla mnie takie dziwne, czy coś się popsuło. Jakby kupiłam tego konia 2 razy. Nie rozumiem trochę, o co chodziło.
Kupiłaś tego Szweda, tak? 2 razy?
No chyba tak, bo było takie zadanie, że za 300 szylingów trzeba było kupić tego początkowego konia. Nie wiem, o co chodziło w ogóle. Kolejna rzecz, co się popsuła.
No właśnie, kurczę, <laughs> masz dużo takich sytuacji, widzę, jeśli chodzi o grę SSO.
Ja mam pecha chyba do tej gry.
Albo szczęście, zależy jak kto na to patrzy. <laughs> Fajny, kurczę, jest ten Szwed, ale no jakoś właśnie nie mam takiej chęci kupywania ich, bo są jednak już troszeczkę takie przestarzałe, ale ta maś ładnie na nim wygląda.
Kiedy galopują, to mi aż oczy bolą.
Mhm, tak, Jezu, tak, galop jest najgorszy, ale outfit bardzo fajnie dobrany, widzę, że z jazdy duszy, bo masz tutaj...
Siodło jest jazdy duszy.
I chyba czaprak też.
Nawet nie pamiętam, ja ją robiłam tak dawno, tą jazdę duszy.
No spoko, ja też niektórych rzeczy nie pamiętam, ale jak właśnie coś sobie przypomnę, to tak wydaje mi się, że tak świta, że to też chyba z jazdy dusz. Ale bardzo ładnie też wygląda ten outfit, ten kotek oczywiście też pasuje, ten kotek ma zielone oczka i pasują do torby. I w ogóle ta torba, jaki ma efekt tego światła jakby zielonego, <laughs> wygląda jakby tam była jakaś lampka. Dobra, to pójdziemy sobie po tej stronie i mamy star, mamy gwiazdkę po prostu, naszą gwiazdkę darmową ze Star Stable. Chyba że się nie załapała się, jak był darmowy.
Właśnie ja grałam 2 miesiące i po tych 2 miesiącach, kiedy grałam w SSO, to był właśnie urodziny. Jeszcze się załapałam na tego darmowego konia.
To idealnie widzisz. W sumie tak na chrapce to ona ma tak trochę taką gwiazdkę. Nie wiem, czy to jest ona, czy on, jak tam sobie interpretujesz tego konia akurat.
Klacz.
To mogę mówić gwiazdka, w sumie tak <laughs> potocznie. W ogóle bardzo lubię tego konia i bardzo jestem zadowolona z tego, jak on wyszedł jako darmowy koń ze Star Stable. I widzę, że tutaj postawiłaś na czerń i biel i też jak ja na nim jeździłam, to też on był właśnie w czerni i bieli. Wydaje mi się, że no mimo wszystko najbardziej pasuje ten czarny i biały do tego konia.
Nie wiem, czy widziałaś, ale właśnie co do tych gwiazdek, to właśnie oczy ma takie cieniowane, takie galaktyczne.
O, ej, ma, no. Myślałam, że on ma po prostu takie fioletowe te oczy, ale jak teraz się przyjrzę, on faktycznie ma, o matko, on ma trochę jak taką tęczę, tylko że tęczę tylko z dwóch kolorów. Ej, to dzięki tobie się dowiedziałam, że ten koń ma takie fajne oczy. Mamy Fire Horse, dosłownie ma ogień na grzywie, wręcz tak to wygląda, więc idealnie imię pasuje. Nie wiem, czy widziałaś tą taką animację od Star Stable właśnie o tym koniu i on właśnie jakby miał moc ognia.
Tak, oglądałam.
No właśnie, więc to idealnie akurat to imię też do tego konia pasuje i do jego charakteru jakby i historii, powiedzmy. Mamy niebieski outfit. Ja na przykład na tym koniu nosiłam pomarańczowy outfit, ale ten niebieski też pasuje do niego, bo w sumie on jest taki niebiesko-pomarańczowy. W ogóle zastanawiam się, kto na to wpadł, żeby on był niebieski. <laughs> Ale okej, jest przynajmniej jakiś inny.
Patrzysz na pierwszy rzut oka, to sobie myślisz, kurczę, to jest magiczny koń, co nie? A jednak nie jest. Tęczową kokardkę masz, no tutaj na tyłku. A na grzywie też jest z drugiej strony, ale jest ładna, kolorowa. Jest siodło, to jest chyba jedno z pierwszych siodeł w Star Stable.
To jest chyba ze sklepu dla Star Riderów w ogóle.
Aha, ze Star Riderów, dobra. Dobrze, mamy następnie Bright Angel, jasny anioł. Odzwierciedla totalnie jego osobowość. Już widzę jasny anioł, mega jasny, siwy konik. On jest chyba z tego święta w Jorvik, jak jest te ekwestriańskie jakieś, tak?
Właśnie z tego święta jeździeckiego, co było na wiosnę zeszłego roku.
O, i ma siodło to nowe, ujeżdżeniowe. I ten niebieski taki szlachetny, kurczę, ten kolor i też do niego mega pasuje. Do siwych koni w ogóle mi się wydaje, że niebieski to jest też idealny kolor.
Właśnie ja nigdy nie widziałam jakiegoś takiego połączenia. Nawet całkiem fajnie to wygląda.
Mamy kolejnego, o mój Boże, mamy gotlancika, Coco Cake. Coco to jest chyba nie kokos, tylko koko to jest chyba kakao. A nie, koko, samo koko jak wpisałam teraz to jest kokosowiec, czyli w takim razie kokosowe ciasto w takim razie, no to by pasowało.
Kokosankami, takie ciasteczka.
A, wiem chyba jakie.
Są takie podłużne ciastka.
Imię idealnie do niego pasuje, bo dosłownie jest no biało-czarny, śliczny i kurczę, przypomina mi właśnie Bibi trochę. <laughs> Nie wiem, czy ty wiesz, ale właśnie mieliśmy do wyboru na początku, jak wybieraliśmy to albo właśnie, żeby klubowym koniem był Bibi, albo właśnie ten.
Pamiętam to.
Tutaj, o, widzę, że to świąteczny czapraczek. Czarne siodełko, też stare, ale w ogóle na początku nie zauważyłam, bo tak to czarne się tak wtopiło ładnie. W ogóle ten outfit tak patrzę, że też tak to ogłowie mi przypomina, to też nasze klubowe ogłowie, <laughs> że to jest taki trochę ciemniejsza wersja Bibiego. No i bardzo fajnie też mu pasuje ten taki, nie wiem jaki to jest kolor właściwie, to jest taki jasny, bordowy, nie wiem jak to ująć, bo do chrapek jakoś tak, jakoś mi tak pasuje. Dobrze, i mamy kolejnego, jest to American Paint Horse, kocham American Paint Horse, Jezus, i to jest Acacia?
Akacja miało być.
W sumie akacja też, ale nie mam pojęcia, o co może chodzić. A jak wybierałaś to imię? To jest jakieś dwuczłonowe, czy tylko dobrałaś jakąś pierwszą literkę?
Nie, to jest jednoczłonowe.
Aha, to jest jednoczłonowe. Ej, to mnie aż zaciekawiło, co to w ogóle znaczy.
Chyba po prostu akacja był.
Tak, to jest akacja. Jakiego ma żonkilka fajnego, o Boże. Ej, ale to kojarzy mi się, bo teraz jak widziałam tą akację, to one chyba mają takie żółte coś, nie? Czy...
To zależy jaki rodzaj.
Ale fajne imię, powiem ci, że chyba do wykorzystania, bo takie, no nie spotkałam się nigdy z tym słowem w Star Stable, jeśli chodzi o imię konia, więc może sobie kiedyś zapożyczę do jakiegoś konia. O, nowy czaprak, a to te nowe czapraki wchodzą na painty? Nie wiedziałam w sumie. I mamy siodło, tym razem jest innego koloru.
Przez to, że to ogłowie pasuje do czapraka, to to siodło jest takim elementem jakby wybijającym się na tle tych wszystkich kolorów i ma być takim jakby głównym bohaterem tego <laughs> outfitu, tak ja to odbieram. I mamy żonkilka oczywiście, który jest mega słodki. Ja w ogóle tego painta też bardzo uwielbiam.
Nie szkoda, że tego żonkila nie dodali na ogon.
No, niestety. Mamy motylka! Butterfly! I ma dosłownie kolory motylkowe. O mój Boże, jaki kolorowy. Mi się mega podoba to, że on jest tak fajnie ogolony i to fajnie wygląda. Udało im się ten efekt na tej szyi uzyskać i na tych nogach.
Właśnie pamiętam, jak się męczyłam, żeby go zrobić.
No Jezu, ja też tyle razy, tyle czasu to robiłam. Ej, ale to jest u niego ciekawe, że on ma w ogóle warkoczyki, ale na szczotkach ma warkoczyki.
A to nawet nie zauważyłam.
Jakie on musi mieć długie te szczoty w takim razie, jak im się to udało zapleść. No i mamy taki, kurczę, mi się ten outfit kojarzy z takim ubraniem trochę jak dla dziecka. W sensie, nie wiem, jakoś mi się kojarzy, że są takie dżinsy w kwiatki. Jak ja kiedyś nosiłam, jak byłam mała, miałam takie dżinsy właśnie z przyszywanymi jakimiś kwiatkami różowymi.
Takie jakieś.
O tak, tak, dokładnie, te spodnie, słuchaj, jakbyś jeździła w tym outficie, to te spodnie to jest takie must have, nie? To musisz mieć wtedy <laughs> założone te spodnie.
Bardzo mi się podobają te spodnie, ogólnie cały zestaw.
Dobra, mamy kolejnego konia, jest to Fairy Mint. Fairy to jest chyba wróżka, miętowa wróżka. Też ona jest taka delikatna i w ogóle więc mogłaby być wróżką, w sensie ten arabek, ale też bardzo lubię tego arabka. W ogóle on ma fajne odmianki, Jezu. Czarny outfit idealnie też pasuje do jego maści, mi się wydaje. Jest taki zwyczajny czapraczek, ale nic więcej nie potrzeba. O Boże, jest króliczek! Jest króliczek, który też idealnie do niego pasuje. Ten króliczek urodzinowy, ale no do wszystkich czarno-białych koni też wydaje mi się, że ten królik to jest idealne dopasowanie.
Ten królik nie wystaje w ogóle.
No wiem, wystaje trochę mu brzuch tutaj, ale tego nie widać, uznajmy, że tego nie widać. Dobra, mamy kolejnego konia, o mój Boże! Wygląda troszeczkę jak zombie, jak tak spojrzałam na jego oczy. Jest to Hollow Zone, pusta sfera, dosłownie ten koń. Czyli jest taki, powiedzmy, zabytek, taki Star Stable.
Było losowe.
Fajnie brzmi tak ogólnie, jak się czyta Hollow Zone, ale Boże, on jest tak cieniowany. Nie wiem, mam wrażenie, jakby ten koń był pobity. <laughs> Te cienie jeszcze z Star Stable. Ej, kurczę, on ma taką maść ciekawą, może taki jakby Apalosa trochę. Ale no, nie ukrywajmy, że widać, że Star Stable, jeśli chodzi o konie, to zrobiło duży postęp, <laughs> bardzo duży postęp. Ten ogon w ogóle jest taki, no cóż. Ale maść jest ciekawa, to fakt. Ale no nie wiem, jak tak patrzę na oczy tego konia, to mam wrażenie, jakby albo miał podkrążone bardzo oczy i był bardzo zmęczony, albo jak zombie <laughs> trochę wygląda. Dobra, mamy Sapphire. Ej, kurczę, mój jeden koń się nazywa Sapphire. Szafir właśnie. Ale bardzo fajne imię. Lubię właśnie tak kamyczkami też nazywać koniki. I mamy magicznego Haflingera.
W ogóle ta maść jego zwykła i ta magiczna mi się dużo bardziej podoba od tamtego.
No ta magiczna jest zdecydowanie brązowy, to za dużo moim zdaniem kolorów tam łączą i zresztą są takie akcenty różowego, a ty mówisz, że lubisz różowy, więc w sumie pewnie też dlatego ci się bardziej podoba. Ale owiki bardzo fajnie, kurczę, pasują. Takie owiki trzykolorowe, kurczę, to są jakieś stare owiki, ale ja w ogóle zapomniałam, że one funkcjonują, a mają, kurczę, fajny potencjał te owiki stare.
Współgra fajnie z siodłem i ogólnie z tymi jego skrzydłami.
Te skrzydła w ogóle, ten czaprak też ładnie wygląda, to ten cały outfit ładnie w ogóle z tym koniem się dopasowują. Siodło jest brązowe, to mi się tak bardziej z drewnem kojarzy, no a ten koń jest taki jakby leśny i tak dalej, więc to tym bardziej wydaje mi się, że pasuje. Dobrze, i mamy ostatniego konika i jest to Misty, twój ulubiony konik, tak?
Stoi tam na środku stajni, <laughs> nie wiem dlaczego.
I właśnie, bo w ogóle u mnie on jest goły, tak jak ci już <laughs> mówiłam. U ciebie stoi tam w ogóle, więc nie wiem, co się dzieje. No, jeśli chodzi o ten outfit, no to już widzowie wy widzieliście na początku, zresztą ja też widziałam, jak wygląda Misty w tamtym outficie. Wydaje mi się, że jak najbardziej właśnie idealnie pasuje ten outfit i w ogóle bardzo fajny jest ten outfit i taki pomysłowy i mam wrażenie, że każda część tego outfitu jest skądś inąd, więc bardzo fajny wymyśliłaś, ale ten koń naprawdę jest, chyba też jest moim ulubionym Apalosa. Mi się wydaje, że ludzie się, jeśli chodzi o tego konia, to się dzielą tylko na dwie grupy. Albo go nie lubią, albo go lubią. Nie ma nic pośrodku.
W ogóle koń w mojej starej stajni, w której jeździłam, dosłownie wygląda 1 do 1 jak właśnie ten.
Widziałaś takiego na żywo, ale super.
I właśnie zawsze chciałam na nim jeździć, ale on był prywatny, więc niestety nie mogłam.
A, prywatny, no w sumie wszystko jasne <laughs> z jednej strony. Chciałabym kiedyś na żywo zobaczyć tego konia, bo to musi być też takie wow.
A ja mam zdjęcie jego, to mogę ci wysłać.
O, no to możesz mi na Discorda wysłać, no to przy okazji też na filmiku pokażę. Tamtego konia mam dalej w boksie, a ty jak na niego wsiadłaś, to on tutaj już jest w outficie i w ogóle i ten, a w boksie on tam dalej <laughs> siedzi, jego sobowtór, więc ciekawie, SSO ciekawie. Dobra, więc ja ci dziękuję, Marin, bardzo za wystąpienie w odcinku. No i oczywiście, jak zawsze na koniec, kogo byś chciała pozdrowić?
Bardzo bym chciała pozdrowić Amaję, Florka i Rudego.
Dobrze, ja oczywiście też pozdrawiam, no i w ogóle piszcie w komentarzach, który outfit od Marin wam się najbardziej spodobał. Ja oczywiście jak zawsze przesyłam wam gorące pozdrowienia i Marin oczywiście też.
Pa!